BMW X5 pojawiło się na rynku w 1999 roku. Obecna, trzecia już generacja, w sprzedaży jest od jesieni 2013 roku. BMW jest bardzo konsekwentne w działaniach i wszystkie trzy generacje bardzo nawiązują do siebie, pomimo że to całkowicie inne samochody. Trzecia generacja X5 ma bardzo wyrazisty wygląd i atletyczną sylwetkę oraz dynamiczne linie boczne podkreślające charakter auta. Od razu zwraca na siebie uwagę. Wnętrze luksusowe i wykonane z materiałów najwyższej jakości. W środku wygodnie może podróżować 5 osób. W tej generacji oferowany jest opcjonalnie trzeci rząd siedzeń dla dwóch pasażerów. Jak przystało na auto tej klasy, lista wyposażenia jak i opcji jest ogromna. Dostępne wszystkie najnowocześniejsze systemy asystujące kierowcę oraz gadżety, jak również niemal dowolna możliwość wyboru poszczególnych elementów wykończenia wnętrza. To bardzo ważne, przecież najwięcej czasu spędzamy właśnie w kabinie. Pod maską 3-litrowy diesel. Zresztą X5 oferowana jest aż z trzema 3-litrowymi dieslami o mocach 258, 313 i aż 381 koni mechanicznych. Tutaj najsłabszy. Ale nie powinno się mówić najsłabszy, kiedy rozpędza X5 do setki w 6,9 sekundy. Maksymalny moment obrotowy wynosi 560 Nm i dostępny jest już od 1500 obrotów. Wartości imponujące.
Prędkość maksymalna ważącego 2070 kg auta to 230 km na godzinę.
Wielkie auto, duże opory, które z reguły łączą się z wysokim zużyciem paliwa. A tutaj miła niespodzianka. Producent zapewnia nas, że średnio wyniesie one około 6,5 litra na 100 km. Będąc przy silnikach, warto wspomnieć, że BMW przy tej generacji wprowadza X5 w wersji 2.5D z dwulitrowym silnikiem diesla o mocy 218 koni mechanicznych. Setkę osiąga w 8,2 sekundy. Nieźle.
Całkiem niedawno takie osiągi miały auta właśnie z 3-litrowymi dieslami.
Automatyczna skrzynia biegów ma 8 przełożeń. Zmiany następują niemal niewyczuwalnie. Bardzo dobrze jeździ się z dużymi prędkościami na autostradzie. Obroty niskie, a w kabinie cicho i przyjemnie. X5, jak wiadomo, to auto, które powinno umieć poruszać się poza utwardzoną drogą. Oczywiście nie jakiś rajd przeprawowy, ale dzięki inteligentnemu napędowi na 4 koła xdrive możemy poradzić sobie nawet w lekkim terenie.
Oprócz nowych pakietów stylistycznych w X5 są oferowane pakiety adaptacyjnego układu jezdnego. Można wybrać auto według własnych preferencji, na przykład z naciskiem na komfort lub dynamikę. Dla amatorów sportowych wrażeń jest również dostępny układ jezdny typu M.
Jeśli chodzi o ceny, to trzeba pamiętać, że takie auta nigdy nie były i nie będą tanie. Przecież to najwyższa półka. BMW X5 3.0D kosztuje 285 tysięcy złotych. Ale mowa tutaj o aucie z wyposażeniem podstawowym. W przypadku tego egzemplarza dodatki to ekstra 100 tysięcy. Może alternatywą okaże się model 2.5D, który będzie tańszy o około 50 tysięcy.
Teoretycznie w tej klasie pojawia się coraz więcej konkurencji, ale realnie możemy mówić tutaj tylko o Mercedesie ML, Porsche Cayenne i Audi Q7. Są to bardzo mocni gracze, ale nowa X5 podniosła wysoko poprzeczkę.